Cześć, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie, omówimy płyn zmiękczający do płukania tkanin od Lenor, a mianowicie jest to Lenor Sensitive Fabric Softener. Jak sami widzicie, tutaj na opakowaniu mamy już od razu pokazane zdjęcie z dzieckiem. Mamy również informację o tym, że jest to produkt hipoalergiczny, a mianowicie jest on przeznaczony do, dla osób ze skłonnościami do alergii. Dlatego ja między innymi właśnie korzystam z tego produktu, ponieważ też mam pewne alergie. Z tego względu jestem w miarę zadowolony, że właśnie taki produkt sobie kupiłem. Jak sami widzicie, tutaj już właśnie w opakowaniu płynu mam trochę zużytego. Z tego względu, że właśnie już korzystam z tego płynu jakiś tam czas. To, co jeszcze warto wiedzieć na temat tego produktu, no to przede wszystkim jest to cena, mianowicie produkt ten znajdziecie za około dziesięć złotych w sklepach, w internecie czy też w hipermarkecie, w zależności od tego, gdzie tam chcielibyście kupić sobie, czy też zamówić taki produkt. Generalnie butelka powinna mieć dziewięćset trzydzieści mililitrów, jak sami zresztą tutaj to widzicie. To, o czym jeszcze warto pamiętać, no to są to kwestie związane z tym, że produkt ten należy zużyć przez, najlepiej właśnie zużyć w czasie osiemnastu miesięcy od daty produkcji tego płynu. No i tutaj datę produkcji znajdziecie na dole, jak sami widzicie, tutaj macie właśnie podane, podane informacje na temat daty produkcji. To, co jeszcze znajdziecie na opakowaniu, to oczywiście kod kreskowy, różne zalecenia od producenta związane między innymi z kontaktem z oczami, aby właśnie unikać takiego kontaktu. No i żeby też przechowywać produkt z daleka od dzieci, jak i również wiele innych informacji znajdziecie tutaj na opakowaniu, chociażby instrukcje związane ze stosowaniem tego produktu, właśnie ile, ile tego płynu zużywać, w zależności od chęci uzyskanego efektu. Mamy też tutaj informację o tym, aby unikać stosowania tego produktu na odzieży dla dzieci do spania. Jest również informacja o tym, aby unikać stosowania tego produktu na odzieży, która jest odporna na działanie płomieni, a zatem trzeba o tym pamiętać. Tutaj też są podane różne inne ograniczenia, dlatego warto się z nimi zapoznać przed skorzystaniem właśnie z tego produktu. Natomiast generalnie sprawdźmy sobie jeszcze, jak to mniej więcej pachnie ten produkt oraz jak wygląda w środku. Generalnie odkręcanie jest dość proste, wystarczy tutaj odkręcić nakrętkę. Jak sami widzicie, wygląda to w następujący sposób. W środku tutaj takie, taki, taki mleczny kolor. Jeżeli chodzi o zapach, no to też właśnie w tym kierunku taki, taki mleczny, odświeżający, fajny, taki, taki fajny zapaszek. Myślę, że y, możecie być zadowoleni. Ja osobiście jestem zadowolony z tego zapachu, bardzo taki odświeżający y, zapach, a zatem y, myślę, że jak najbardziej mogę polecić ten płyn zmiękczający do płukania. Generalnie Jestem bardzo zadowolony ze stosowania tego produktu. Yy, powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że będę na tyle zadowolony. Yy, to, co mogę jeszcze powiedzieć, no to, że jak najbardziej warto, się, warto już samodzielnie sobie przetestować taki produkt, wyciągnąć własne wnioski na temat tego płynu. Na ile bym ocenił ten produkt? Myślę, że na dziewięć na dziesięć spokojnie mógłbym go ocenić, z tego względu, że wcześniejsze płyny, które stosowałem, no niestety gdzieś tam powodowały różne reakcje, jak na przykład świąd skóry i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w tym przypadku rzeczywiście jako alergii, jako osoba z alergiami, różnymi skłonnościami i problemami skórnymi, no to jak najbardziej mogę, mogę ten produkt Wam osobiście polecić. No i tak mniej więcej wygląda sprawa z produktem Lenor Sensitive Fabric Softener. Dajcie znać w komentarzu, jakie są Wasze spostrzeżenia na temat tego produktu. Możecie napisać też, jakie płyny Wy stosujecie. Zachęcam Was również do zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi innymi nagraniami, które pojawiają się na tym kanale. Polecam Wam również zostawić polubienie pod filmem, a tymczasem dzięki za obejrzenie tego filmu do samego końca. No i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.